Dawno, dawno temu, w małym miasteczku położonym między pagórkami i malowniczymi łąkami, żył pewien człowiek o imieniu David. David był gawędziarzem z powołania, zawsze chętnym do dzielenia się opowieściami ze swojego życia. Pewnego dnia siedział przy trzaskającym kominku, a ciepłe światło odbijało się w jego oczach, gdy zaczął opowiadać piękną podróż swojego życia ze swoją ukochaną żoną, Emmą. Wszystko zaczęło się w najzwyklejszym miejscu. David zaczął z nostalgicznym uśmiechem. Poznałam Emmę w naszej ulubionej księgarni. Byłem pochłonięty klasyczną powieścią, a ona, z miłością do poezji, przeglądała pobliskie półki. Ich oczy spotkały się nad zniszczonymi grzbietami książek, a rozmowa rozgorzała niczym pierwsze żary ogniska. David opowiadał o swojej pasji do opowiadania historii, a Emma dzieliła się marzeniami o malowaniu światów słowami. To było natychmiastowe połączenie, spotkanie dwóch dusz, które znalazły pocieszenie i inspirację na tych samych stronach. Wraz ze zmianą pór roku zmieniała się ich miłość. Spacerowali po uroczych uliczkach miasta, dzielili się śmiechem w lokalnej kawiarni i cieszyli się cichymi wieczorami pod rozgwieżdżonym niebem. Wkrótce David wiedział, że chce spędzić resztę życia, snując historię z Emmą. Ich dzień ślubu był magicznym rozdziałem w ich opowieści. Otoczeni przyjaciółmi i rodziną, wymienili przysięgi w ogrodzie ozdobionym kwiatami, obiecując sobie nawzajem, że będą towarzyszami na każdym zakręcie i zakręcie. Życie z Emmą było serią przygód. David kontynuował, a jego oczy odzwierciedlały ciepło wspomnień. Podróżowaliśmy do odległych krain, odkrywaliśmy ukryte skarby i stawialiśmy czoła wyzwaniom ręka w rękę. Ale najpiękniejszy rozdział rozpoczął się, gdy odkryliśmy, że zostaniemy rodzicami. Oczekiwanie na zostanie rodzicami wypełniło ich dom ekscytacją i radością. Kilka miesięcy później ich miłość dała początek maleńkiemu cudowi o imieniu Lily. Wraz z jej przybyciem ich historia się rozszerzyła, wypełniona śmiechem dziecka i czułymi momentami rodzicielstwa. Z upływem czasu i dorastaniem córki Lily, życie Dawida i Emi zdawało się układać w wygodną rutynę. Jednak pewnego wieczoru, gdy słońce chowało się za horyzontem, rzucając długie cienie na salon, David zauważył zmianę w zachowaniu Emi. Coś jest inaczej, pomyślał, obserwując jej długie spojrzenia na telefon i coraz częstsze późne noce w pracy. Tajemnica pogłębiła się, gdy David dostrzegł serię dziwnych wiadomości komunikatora migających na ekranie telefonu Emi. Wiadomości były tajemnicze, pełne ukrytych wskazówek i nieuchwytnych obietnic. Troska wkradła się do serca Dawida i nie mógł zignorować niepokojącego uczucia, że cień zaczyna rzucać się na strony ich niegdyś sielankowej historii. Pewnego wieczoru, nie mogąc dłużej powstrzymywać ciekawości, David delikatnie poruszył ten temat. Emma, zaczął, jego głos był delikatnym pomrukiem w ciszy ich domu. Zauważyłam, że często pracujesz do późna i widziałam kilka nietypowych wiadomości na twoim telefonie. Czy wszystko w porządku?
Emma zawahała się, jej oczy na chwilę unikały jego spojrzenia. To tylko projekt w pracy. David, nie ma się czym martwić, odpowiedziała. Jej słowa były kruchą próbą ukrycia prawdy. Ujawnienie emocjonalnej niewierności Emi pozostawiło bliznę na sercu Dawida, a niepewność nadal ropiała w głębi jego umysłu. Pochłonięty podejrzeniami podjął decyzję, która jeszcze bardziej skomplikowała ich kruchy związek. Pewnego dnia, gdy ciężar wątpliwości stał się nie do zniesienia, David uległ chwili słabości i zainstalował spyware na telefonie Emi. Gdy słuchał nagrań w półmroku swojego gabinetu, fala poczucia winy zalała go. Naruszenie prywatności pozostawiło w jego ustach gorzki smak, ale nie mógł odwrócić się od niepokojącej prawdy, która się przed nim ukazała. Nagrania uchwyciły intymne chwile, rozmowy pełne śmiechu i niepowtarzalny dźwięk głosu Emi, przeplatający się z głosem innego mężczyzny. Serce Dawida zapadło się, gdy rzeczywistość jego najgorszych obaw stanęła mu naprzeciw. Słyszał jęki i szepty, echa połączenia, które wykraczało poza granice ich małżeństwa. Ból był nie do opisania, trzewiowy ból, który zdawał się przenikać każdą cząstkę jego istoty. Uwięziony między agonią zdrady a poczuciem winy za naruszenie prywatności Emi, David zmagał się z wirem emocji. Kiedyś pełne życia strony ich historii miłosnej teraz wydawały się popłamione i podarte, a fabuła przybrała niespodziewany obrót w krainę cierpienia i złamanego serca. Ujawnienie romansu Emi w połączeniu z głęboką zdradą, którą poczuł David, doprowadziło go do punktu krytycznego. Zaufanie, które kiedyś było kamieniem węgielnym ich historii miłosnej, rozpadło się, pozostawiając pustkę, która wydawała się nie do pokonania, pochłoniętą przez gniew i pragnienie zemsty. David podjął bolesną decyzję o rozwodzie z Emmą. Ich niegdyś harmonijny dom stał się polem bitwy emocji, echa kłótni i oskarżeń rozbrzmiewały w pokojach. Rozpoczęto postępowanie prawne, dzieląc ich majątek i rozplątując zawiłości życia, które kiedyś było ze sobą powiązane. Gdy rozdział ich małżeństwa dobiegł końca, serce Dawida stwardniało, napędzane potrzebą zemsty. W trakcie rozwodu David zaczął planować zemstę, która miała zadać Emi ten sam ból, jaki on sam odczuwał. Gorycz, która zakorzeniła się w nim, przyćmiła miłość, którą kiedyś dzielili, i nie potrafił dostrzec niczego poza pragnieniem sprawienia jej cierpienia, tak jak ona sprawiła cierpienie jemu. Jego zemsta przybierała różne formy, od ujawniania intymnych szczegółów nieudanego małżeństwa wspólnym znajomym, po wykorzystywanie mediów społecznościowych jako platformy do wyrażania swoich żalów. Działania Dawida, napędzane gniewem i bólem, pozostawiły blizny nie tylko na Emi, ale także na wspomnieniach, które kiedyś pielęgnowali. Gdy David wyruszył w podróż służbową, ciężar jego decyzji wisiał w powietrzu. Dysk flash, zawierający bolesne nagranie romansu Emi, leżał niepozornie na jego stoliku nocnym, jako cichy świadek zamieszania, które rozgrywało się w ścianach ich niegdyś wspólnego domu.
Rozstanie nie przyniosło zamknięcia, na które liczył David. Zamiast tego nagranie służyło jako namacalne przypomnienie ran, które wciąż w nim ropiały. Stało się bronią, uśpionym źródłem mocy, którego trzymał się, próbując zachować kontrolę nad nar ich rozbitej historii miłosnej. W pokoju hotelowym, wiele mil od pola bitwy ich nieudanego małżeństwa, David znalazł się w obliczu samotności i refleksji. Dystans pozwolił mu na ponowne rozważenie wybranej ścieżki i wpływu, jaki miała ona na ich życie. Gdy wpatrywał się w pendrive, zmagał się z głębokim poczuciem pustki. Dręczące pytanie szarpało zakamarki sumienia Dawida. Co zyska, ujawniając światu bolesną prawdę? Zemsta, której szukał, zaczęła wydawać się pusta, a w jego wnętrzu zagościło nowe zrozumienie daremności zadawania większego bólu. Wracając z podróży służbowej, David poczuł mieszankę obaw i nowo odkrytego poczucia determinacji. Kiedy przechodził przez znajome drzwi swojego domu, nie mógł uciec od wspomnień osadzonych w ścianach, śmiechu, kłótni i ech miłości, która kiedyś rozkwitła. Z głębokim oddechem przygotował się na to, co go czekało. Włączając telefon, urządzenie zabrzęczało od lawiny wiadomości. Serce zabiło mu szybciej, gdy zobaczył liczne powiadomienia, wszystkie od Emi. Każda wiadomość wydawała się opowiadać własną historię. Niektóre wyrażały żal, inne desperację, a kilka niosło ze sobą wrażliwość, której nie było w ich ostatnich interakcjach. Gdy David przewijał wiadomości, w jego wnętrzu narastało poczucie winy i empatii. Stało się oczywiste, że Emma wyciągała rękę, próbując zasypać przepaść, która się między nimi utworzyła. Wiadomości były surowe, pełne emocji, błagania o zrozumienie, a może nawet o wybaczenie. Ciężar sytuacji przygniótł barki Dawida. Zawahał się, rozważając swój następny ruch. Czy będzie kontynuował drogę goryczy, czy będzie otwarty na rozmowę, która może utorować drogę do zamknięcia i uzdrowienia. W chwili jasności David wybrał to drugie. Zamiast odpowiedzieć gniewem lub dystansem, postanowił spotkać się z Emmą osobiście. Ich dom, niegdyś symbol wspólnych marzeń, stał się tłem rozmowy, która miała zdefiniować na nowo ostatnie rozdziały ich historii miłosnej. Gdy Emma otworzyła drzwi, na jej twarzy pojawiła się mieszanka ulgi i obawy. Powietrze w pokoju było gęste od nierozwiązanych emocji. David nie mówił oskarżycielskimi słowami, ale z pragnieniem zrozumienia, a Emma z kolei obnażyła wyrzuty sumienia, które ją prześladowały od czasu ujawnienia romansu. Rozmowa była szczera i bolesna. Oboje przyznawali się do swoich błędów i ran, które sobie nawzajem zadali. Popłynęły łzy, Ale pośród tej wrażliwości pojawił się promyk akceptacji. To był punkt zwrotny, szansa na zamknięcie i wspólne zrozumienie, że ich ścieżki, kiedyś splecione, rozchodzą się w nowych kierunkach. Podczas trudnej rozmowy David zdał sobie sprawę, że zemsta jedynie utrwaliła cykl bólu. Wiadomości od Emi, choć przepełnione ciężarem ich wspólnej historii, sugerowały również tęsknotę za rozwiązaniem. Decyzja o usunięciu nagrania była katalizatorem zmiany, krokiem w stronę bardziej współczującego sposobu rozstania. Ostatecznie David i Emma postanowili iść naprzód, nie jako para, ale jako jednostki, każde z nich niosąc ze sobą lekcje wyciągnięte ze swoich wspólnych doświadczeń. Wiadomości, niegdyś źródło napięcia, stały się mostem do zamknięcia, sposobem na wyrażenie złożoności ich emocji i położenie fundamentów pod nowy, odrębny rozdział w ich życiu. Gdy Emma błagała o przebaczenie, jej pełne łez oczy szukały błysku zrozumienia w spojrzeniu Dawida. On pozostał stoicki, rany były wciąż zbyt świeże, a zdrada zbyt głęboka, aby natychmiast się pojednać. Ciężar ich wspólnej historii i niedawne zamieszanie mocno ciążyły na barkach Dawida i pomimo szczerych próśb Emi, nie potrafił znaleźć w sobie odwagi, aby zaoferować natychmiastowe przebaczenie. Potrzebuję czasu, powiedział w końcu David. Jego głos był wyważony, ale stanowczy, czasu na przetworzenie, wyleczenie i ustalenie, co będzie dalej. W kolejnych dniach David i Emma poruszali się po trudnym terenie separacji. Decyzja o rozwodzie stała się nieunikniona, bolesnym przyznaniem, że pęknięcia w ich związku były zbyt głębokie, aby można je było łatwo naprawić. Ich kiedyś wspólny dom przekształcił się w przestrzeń wypełnioną echami tego, co było. Każdy pokój przypominał zarówno miłość, jak i stratę. W miarę rozwoju postępowania prawnego David i Emma rozpoczęli proces rozplątywania swoich żyć. Majątek został podzielony, a logistyka separacji stała się logistyczną zagadką, a emocjonalny koszt był namacalny w każdej rozmowie. Pomimo zamieszania Dawid zachował zdecydowaną obojętność. Rany romansu i późniejszej zdrady były zbyt świeże, a droga do przebaczenia wydawała się odległym horyzontem.